Akcję Dudkiewicz zaczyna sprzed pola dwudziestu dwóch metrów. Piłka już w półkolu, jest zamieszanie i jest pierwsze trafienie w tym spotkaniu. Otwierają wynik zawodnicy Grunwaldu Poznań i cieszą się teraz z trafienia, więc chwilę przerwy wykorzystali zawodnicy Grunwaldu na to, żeby doprecyzować rozegranie tej akcji.
No niestety pierwsze trafienie zespołu W K S Grunwald Poznań. Bramkę zdobył.
Ale teraz dobra akcja Poznaniaków i to musi skończyć się golem, tak jest!
No niestety
Piłka w bramce i Jarzębowski autorem drugiego trafienia dla Grunwaldu Poznań, a więc siedemnasta bramka w tym sezonie gracza z numerem dziesiątym.
zdobył dla zespołu
Czy też Grunwald będzie cieszył się z trzeciego trafienia? Zagranie na lewą stronę, będzie możliwość oddania strzału, ale nie ma. Daje się tutaj ograć Mąsior, ale jeszcze raz Głowacki, jest bramka dla Grunwaldu. Jaki i trzy bramkowe prowadzenie już zespołu Grunwaldu.
No i niestety mamy kolejne trafienie zespołu Grunwaldu Poznań.
Instynkt strzelecki tutaj, ale jest.
Bartosz Kuła.
Teraz szansa, uderzenie nad poprzeczką. Częściej dochodzą do sytuacji, jest uderzenie Pawlak, piłka zatańczyła na linii, jeszcze dobitka będzie. Z nich będzie górą Turi, jest pierwsza bramka dla Siemianowiczanki.
W jeszcze Pierwsze trafienie w tym trzecie trafienie W K S-u, jeszcze
Nie jest to co prawda trafienie kontaktowe, ale zmniejszają rozmiary prowadzenia drużyny Grunwaldu.
Dominik Turi z rzutu karnego.
Zawodnicy z Siemianowic Śląskich. Zmylony Mak przesunął się Orzeł, no i Turi przy piłce! Uderzenie. Moment przejął piłkę Dominik Turi, próbuje oddać strzał Turi do końca, sami jest trafienie.